Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Już w statusie napisałam, nagrywam, żeby nie przedłużać. I chciałabym dzisiaj poruszyć temat o kradzieży lub nie. Oraz o kradzieży konta oraz o oszukiwaniu, bo niektóre osoby oszukują, że na przykład dasz pozdro, a oni ci dadzą na przykład buty Pixel, a tak naprawdę cię blokują, jak dasz te pozdro. Taka Aniela 196, pozdrawiam. No to ona stworzyła takiego looka. Tylko nie pamiętam. Więc muszę wejść w jej profil. Oczywiście ja ją mam w przyjaciołach, no bo po prostu była miła. Gdzie ona jest? Tu jest Aniela. 16 level. O jeden mniej niż ode mnie. O. Więc tak, wejdziemy w jej arty. Gdzie to jest? Tu to jest, dobra. No i zobaczymy jej. O, właśnie to. No i to jest właśnie, o widzicie, o, za jedno lub dwa pozdra Pixel buty. No to oczywiście, no dobra. Chciałam. No dobra, napisałam. To jakieś tam komentarze były. Chyba się powiększyły. Masz koszulkę Pixel. A, ale no widać, że to są buty, to chyba widać, że to nie są Pixel. Bluzkę, tam sukienkę. Więc no i dobra, no to ja sobie myślałam, a dobra, wejdę i napiszę do niej. No więc do niej napisałam, bo w sumie diament stać mnie, więc po prostu napisałam. O, ja wam pokażę. No, ja chcę buty Pixel za pozdro. No, ona mi natychmiast odpisała. Ok, to wysyłaj i potem buty. Zasady to zasady. Ok, a jak mnie oszukasz, będzie źle. No bo wiecie, no, mogłabym ją na przykład zgłosić. No bo serio, 15 diamentów to nie jest fajne stracenie ich. Spokojnie możesz, mogę, spokojnie mogę, możesz, nieważne. Mogę ci podać osoby, które już otrzymały buty. Ja napisałam o spoko już, teraz ty. No bo wysłałam jej te pozdro. Napisałam, ok, wysyłam, tylko jeszcze skreślę w art. No dobrze, skreśliła, ok. Napisałam ok, ale jeszcze nic nie dostałam. No już wysyłam XD. XD. Czekaj, bo laguje mi się. No właśnie. Tak osoby oszukują. Na przykład ja się bałam w ogóle Przecież osoby robią tak, czasem mnie jedna osoba oszukała, bo ona napisała, że o czekaj, laguje mi. Ja jej wysłałam chyba dwa pozdra. Ona mi coś tam miała dać chyba właśnie nie z artbooka, tylko ona tak po prostu pisała. No to po prostu oszukują, blokują, jak ktoś wyśle, więc mówią: o, kto ty pierwsza, ten, a później, że nic nie dostała niby, a to jest oszukiwanie. Okej. Ona dała mi prezent, poszło. O gdyzyk. Dzięki. Ale no, posłuchajcie, no bo niektórzy to tak oszukają, że niby poszło, ale posłuchajcie, mogło pójść, ale w ogóle ona mogła mnie teraz w tym momencie zablokować. Ona by teraz mogła teraz, nie wiem, dać mi jakąś sukienkę oraz nie wiem, jakąś tam po prostu jakieś tam z początkowych rzeczy coś dała mi i zablokować. No nie no, super by było po prostu otrzymane. No i zobaczcie, co ona mi dała. Buty Pixel, dokładnie te same. Żeby nie było, że oszukuję, to spójrzcie, że ja je mam. Gdzie one są? Tutaj. No tu. Halo? Lagi? No, no proszę bardzo. Buty Pixel. Piszcie mi w komentarzach, bo ja nie jestem pewna, czy to jest unikat, czy nie. Nie pamiętam. A więc w sumie spojrzę, no bo tak, to jest unikat, bo tego nie mam. Oczywiście tu jest jeszcze torebka, Pixel, ale no nie dodałam do listy życzeń, ha, ha, ha. Więc tak. No więc, no nie wiem.